Dla kogo Cavalier King Charles Spaniel? Oczywiście te psy często są pokazywane na zdjęciach, ponieważ ze względu na ich wygląd świetnie się na nich prezentują, ale dla kogo jest ten pies i czy ten jego wygląd oddaje cechy jego charakteru, tego jaki jest. Po pierwsze, Cavalier King Charles Spaniel, może będziemy mówili King Charles, to psy, które uwielbiają ludzi. To są psy dla ludzi, którzy mają bardzo dużo czasu dla swojego psa, poświęcają mu sporo uwagi. Ten pies potrzebuje dużo naszej obecności, dużo naszej uwagi. On uwielbia być tuż obok nas. Może nie będzie jakoś wybitnie natrętny, ale jednak będzie psem, który potrzebuje dużo naszej uwagi, dużo naszego czasu, źle znoszącym samotność i jeśli nie mamy wystarczającej ilości czasu dla niego, to King Charles może nie być dla nas dobrym wyborem. Również dla kogoś, kto poszukuje psa pozbawionego agresji, bardzo sympatycznego, przyjaźnie nastawionego i dla, do ludzi, i, dla, i do zwierząt. Tu trzeba pamiętać, że te psy bywają bardzo często zbyt ufne, zbyt przyjacielsko, przyjaźnie nastawione i do ludzi, i do innych obcych psów. I niestety na przykład w kontakcie z tymi obcymi psami może to spowodować, że narobią sobie problemów. One po prostu mogą nie rozumieć tego, że ta druga strona, ten obcy pies, może być w negatywny sposób do nich nastawiony i mogą pojawić się całkiem spore problemy. I tutaj to też jest bardzo ważne dla kogoś, kto nauczy tego psa, że te kontakty z tymi innymi zwierzętami mogą być nieciekawe, a raczej jak ma się z tymi innymi psami zachować. Również dla kogoś, kto wie, że te psy są dosyć mocno wrażliwe. To są jednak psy do domu spokojnego. One wolą spokój, ciszę i o ile większe dzieci w ogóle nie sprawią im problemów, to zbyt głośne, zbyt ruchliwe otoczenie może im niekiedy przeszkadzać. W takim wypadku muszą mieć swoje miejsce, gdzie im nikt nie będzie przeszkadzał. I chociaż są to świetne psy rodzinne, to musimy jednak o tym pamiętać, że ten pies też musi mieć miejsce, gdzie będzie miał spokój. Czyli dla kogoś, kto mu to zapewni. Również dla kogoś, kto lubi psy, które uwielbiają pieszczoty, bycie postacią, bardzo mocno docenia tego psa i bardzo często będzie po prostu mu udowadniał, że jest bardzo ważnym elementem całego domu. Osoby samotne, osoby, które samodzielnie mają tego psa, muszą właśnie o tym pamiętać, żeby poświęcać mu sporo uwagi, i doceniać go, ponieważ dla tego psa to jest bardzo, bardzo ważne. Również dla kogoś, kto poszukuje psa bardzo wesołego i uwielbiający zabawę. Te psy naprawdę są bardzo wesołe, uwielbiają się bawić, do tego lubią ruch, chociaż te wymagania względem ruchu nie są jakoś bardzo duże, ale jednak to połączenie zabawy z ruchem to dla nich coś genialnego i wtedy będą czuły się świetnie i genialnie, co oczywiste. Dla kogoś, kto na przykład dosyć dużo podróżuje, będzie to robił z psem, często jest w innych miejscach, ponieważ King Charles jest psem, który świetnie odnajduje się w różnych miejscach, te różne wydarzenia mu nie przeszkadzają. Oczywiście musimy być przy nim, musimy mu zapewnić odpowiedni komfort, ale raczej ten pies nie będzie w tej materii sprawiał problemu. Nie tylko ze względu na swoją wielkość, ale ze względu też na jego charakter, na to, że po prostu nie będzie mu to przeszkadzało. Również dla kogoś, kto poszukuje psa, który jest psem inteligentnym i potrafiącym się czegoś nauczyć. Ponieważ King Charles Spaniel jest psem, którego nauczymy bardzo dużo, w bardzo szybki sposób, ale potrzebujemy troszkę motywacji. Pamiętajmy, że te małe psy również należy uczyć. Ale powtarzam to tak często, że ktoś, kto ogląda moje materiały, to już chyba się przyzwyczaił. I King Charles Spaniel to jest pies, który naprawdę będzie świetnym, pojętnym uczniem. Troszkę naszej obecności, troszkę motywacji, efekty są genialne. Dla kogoś, kto poszukuje psa właśnie takiego dosyć spokojnego, raczej niehałaśliwego, psa, który nie będzie sprawiał problemów wychowawczych, ponieważ to wychowanie jest naprawdę bardzo fajne, bardzo proste, nie nastręcza problemów, to nie jest pies, który będzie nam stawał okoniem, chociaż on ma swoje zdanie, to jednak jest psem, który w łatwy sposób wychowiemy. Dla kogoś, kto pamięta, że pielęgnacja to jest coś ważnego, bardzo ważnego. I tu nie chodzi tylko o wygląd, ale też o komfort, o zdrowie naszego pupila. One całkiem dosyć mocno linieją. Pielęgnacja wymaga sporej regularności, no ale mamy psa, to musimy pamiętać też o pielęgnacji. Dla kogoś, kto pamię- pamięta, będzie cały czas pamiętał, że te psy są dosyć łakome. I chociaż wiele osób cieszy się, że ich pies lubi jeść, lubi jeść jakieś dodatkowe, dodatkową żywność, jak, żywność, jakieś przekąski, to musimy pamiętać, że King Charles dosyć łatwo tyje i ta zbyt duża łakomość może doprowadzić do tycia. Do tycia, które niestety jest dla niego bardzo niebezpieczne. Tu już nie chodzi o, o jego wygląd, o te efekty wizualne, że ten piesek jest zbyt gruby, tylko po prostu to mocno odbija się na jego kondycji, na jego stanie zdrowia i niestety później doprowadzenie tego psa do odpowiedniej wagi, do odpowiedniej kondycji może sprawiać spore problemy. No to tak samo jak z nami ludźmi.
To, co wspomniałem, dla kogoś, kto ma na przykład inne zwierzęta, inne psy, ponieważ on jest bardzo przyjacielsko nastawiony do innych psów, do innych zwierząt i czasem jest zbyt ufny. Dlatego ta socjalizacja w przypadku King Charlesa to nie jest ograniczanie jakiejś agresywności czy nieodpowiednich zachowań, tylko nauczenie tego psa, że inne psy mogą w negatywny sposób zareagować, że nie wszystkie psy są tak fajnie nastawione do innych psów. Tutaj jeśli chodzi o kontakt z innymi zwierzętami, King Charles, te psy, King Charlesy świetnie dogadują się z przedstawicielami własnej rasy. Dwa, trzy te psiaki, one naprawdę genialnie się odnajdą razem z sobą i będą naprawdę świetnymi towarzyszami, ponieważ ta większa ilość tych psiaków może być bardzo fajna, ale tutaj nadal musimy pamiętać, że trzeba im zapewnić dużo naszego czasu, czyli jeszcze więcej i dużo naszej uwagi. Dla kogoś, kto pamięta, że chociaż to są psy całkiem odporne, całkiem zdrowe, to jednak, tak jak zawsze, regularna opieka weterynaryjna jest czymś bardzo ważnym, ponieważ nawet w przypadku tych psów zdarzają się problemy zdrowotne. No i właściwie można by powiedzieć tyle, czyli pies dla kogoś, kto poszukuje psa wesołego, przyjaznego, może być psem rodzinnym, świetnym towarzyszem, psem bez agresji, pozytywnie nastawionym do świata, bezproblemowym i w wychowaniu, i w prowadzeniu, takim fajnym towarzyszem. Jednak posiadającym fajny, no poza tym, że fajny charakter, to wymagającym naszego czasu, uwagi i troszkę ruchu. Dla niektórych to właśnie jest taka recepta na genialnego psa i genialnie wyglądającego psa. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe, tak żeby więcej osób mogło dotrzeć do tego, czy też do innych materiałów. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.